Dzień dobry. Dzisiaj robimy filmik o tym, jak segregujemy śmieci w Polsce. Chcielibyśmy Wam pokazać dla naszej rodziny, przyjaciół, znajomych z Filipin, jak to w Polsce wygląda. Okej, i tutaj zobaczcie, mamy takie pojemniki na odzież specjalnie, ale my idziemy wyrzucić normalne śmieci, także idziemy dalej. Ty, a co tam jest? Co tam stoi? What is it?
Otwórzmy to, co znaleźliśmy na śmietniku. Dziękujemy osobie, która to wyrzuciła.